Siema! Jak wiecie, w moim kontencie bardzo ważna jest szczerość. Filmik z pokazania Samsunga Odysseya ma ogromnie dużo wyświetleń. Jest to jeden z niewielu filmów, który zrobił dziesięć tysięcy wyświetleń na moim kanale. Tak, dokładnie. Wiem, że lubicie go oglądać. Zapewne dla wielu konsumentów takie niezależne recenzje są ważne, aby poznać parametry i właściwości danego urządzenia przed kupnem. Rozumiem, sam lubię takie materiały oglądać. Dlatego, żeby było sprawiedliwie, poczułem, że moim obowiązkiem jest poinformować was, że Samsung Odyssey się zepsuł. Tak, przestał wyświetlać obraz DisplayPortu. Po prostu tak nagle, nie znam konkretnej przyczyny, nic nie zrobiłem. Oddaliśmy go na gwarancję i teraz oczekujemy, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie rozpatrzona pozytywnie, no bo nie ma tam naszej winy, po prostu przestał wyświetlać obraz DisplayPortu. Ale naprawdę, dopóki się nie zepsuł, był naprawdę dobrym monitorem. Szczerze go lubię. E, tak jak widzicie, tutaj materiał nie jest sponsorowany, dlatego szczerze was informuję, że się zepsuł. Monitor wrócił z naprawy gwarancyjnej. Odpaliłem sobie licznik subskrybentów, bo nie wiedziałem, co pokazać. Ogólnie monitor wrócił, tak jak widzicie. Pokój po remoncie też widzicie. Będzie przedstawienie pokoju już niedługo. Chciałem zrobić szybki research przed odcinkiem i nie znalazłem praktycznie żadnych informacji o ewentualnych awariach tych monitorów. Nie było za bardzo artykułów czy filmów, że monitor się zepsuł. Widziałem tylko kilka shortsów z zepsutymi matrycami. No i właśnie, wrócił z tej naprawy gwarancyjnej. I opis tej naprawy mówił o naprawie panelu L C D. Rozumiem to przez matrycę, no bo wiadomo, monitor ma podświetlenie LEDowe, ale matryce są właśnie z ciekłego kryształu. I szczerze, trochę się zastanawiam nad tym, dlaczego naprawili panel L C D, skoro wydaje mi się, że to nie on był zepsuty. Monitor nie pokazywał wcale obrazu, więc można by wnioskować, że to rzeczywiście była matryca, jednak na wejściu DisplayPort nie pokazywał nawet menu. Działał on normalnie po podłączeniu H D M I. Dalej myślę, że to nie była matryca. Jestem ciekaw, czy to jakaś tutaj właśnie praktyka serwisowa, że po prostu dali w opis cokolwiek, czy rzeczywiście to jednak było uszkodzenie matrycy bądź elektroniki dołączonej do matrycy. Nie mam pojęcia. Nie będę tutaj się wypowiadał ani robił teorii spiskowych. Mówię wam po prostu, jak było. Aktualnie DisplayPort działa. Naprawdę śmieszy mnie to, że oddajesz na serwis i mówisz, że jest problem z DisplayPortem. Nie, nie zmienią ci kabla DisplayPort, tylko od razu matrycę. Mniejsza o to, najważniejsze, że działa. Przez złącze V G A wszystko działa. No i tak, ogólnie ponawiam to, co mówiłem w tamtym odcinku, nie chcę tutaj się powtarzać, ale raczej o tym monitorze mógłbym się wypowiadać w samych superlatywach. Jest to dobry monitor. Ja akurat mam tą starszą wersję G trójki, bo teraz wyszła ta nowsza i one teraz też ogólnie spadły z ceny. Także jeśli się zastanawiacie, myślę, że jest to ok.
Też kilku moich znajomych kupiło, jest zadowolonych. Ja myślę, że mogę polecić, jednak ostateczna decyzja należy do was. Jest na rynku także wiele innych świetnych monitorów od Iiyamy, czy też, nie wiem, Philipsa, jakiejkolwiek innej firmy. I nie musi to być akurat Samsung. Ja od Samsunga posiadam także telewizor, z którego również jestem zadowolony. Kupiłem go ze względu na technologię Q L E D-ową, która nie występuje za bardzo u innych producentów. Oprócz tych, którym Samsung udzielił licencji, to jest chyba T C L oraz Hisense. I telefony Samsunga również lubię. Przez H D M I również działa. Wybór padł na Odysseya przez dobre opinie. Jednak no minęły już prawie te dwa lata, więc wiadomo, to wszystko się starzeje. W niższej cenie mamy już większy klatkaż, większą częstotliwość odświeżania. Może warto. Podobno nowa wersja Odysseyów ma problem z FreeSynciem. Nie mam pojęcia, nie testowałem. Tutaj ja z tego FreeSynca nie korzystam. No i monitor jak monitor, nad czym mam się tu rozwodzić. No jest dobry, jednak właśnie mówię, miejcie na uwadze, że minęły już te dwa lata. Technologia idzie bardzo szybko do przodu, więc warto może poszukać monitora o ewentualnie wyższej rozdzielczości, czy też myślę, że tutaj bardziej będziemy zwracać uwagę na częstotliwość odświeżania. Full H D nie wyjdzie tak szybko z użytku. Jednak sto czterdzieści cztery herce już mogą. Ej, no bez kitu nikt nie dał suba. No, monitor ogólnie sprawdza się dobrze. Ja jakimś super gamerem nie jestem, ale grałem ostatnio w Minecrafta i również było dobrze. Jeśli ktoś chce jakiegoś dokładniejszego omówienia przeze mnie, no to dwa lata temu taki fajny filmik wrzuciłem. Zyskał on ogromną popularność, czego się nie spodziewałem. No i mówię, cały czas idziemy do przodu, technologia idzie do przodu. Wydaje mi się, że powoli już będą wchodzić lepsze monitory. Jednak mi ten odpowiada, na razie jest ok.